Być kobietą, być kobietą marzę, ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie.
Hej. <laughs>
Hej, w dzisiejszym odcinku nie przedstawimy wam cech typowej baby.
Nie, nie, nie. <laughs> Tym razem skupimy się na tekstach typowej baby. Każdy z was na pewno nieraz je słyszał, więc zaczynamy. Ale jestem gruba i brzydka. Powiedz, że to nieprawda.
Nie, nie jestem zła. Po prostu mi przykro.
Ona ciągle gniewa się, ola, oje, trochę budzi mnie. Czy ja, czy nie, a ona ciągle gniewa się. Ola, oje, patrzy na mnie tak, aż boli się, ona ciągle gniewa się. Ola, oje, trochę budzi mnie. Czy ja, czy nie?
Boli mnie głowa. Nie dziś.
Co się stało? Nic się nie stało.
Myślę, że nie stało się nic.
Zostańmy przyjaciółmi. Tak będzie lepiej.
A rób sobie co chcesz.
Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca. I ja też bujam się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujam się, bujam się, tak bez końca.
Nie, kochanie, nie kupuj mi nic, naprawdę. Jeśli nic mi nie kupi, to nic seks.
Nie, skarbie, nie przyjeżdżaj, poradzę sobie. Masz godzinę.
<laughs> Moja mamusia zaprosiła nas jutro na obiad. Cieszysz się?
Co będzie na obiad jutro? Jutro znowu będzie po mnie wczoraj, będzie filozować. Trzeba zjeść, to się będzie marnować. Jutro znowu będzie po mnie drogą na prostą. Wczoraj będzie to filozować. Trzeba zjeść, to się będzie marnować.
Nic nie mogę znaleźć w tej torebce.
Czy ty mnie jeszcze w ogóle kochasz?
Kochaj mnie, tak normalnie kochaj mnie, nieuleczalnie kochaj mnie, w miłości trwaj, a wspólnie zaliczymy raj.
Kochana, ale pięknie dziś wyglądasz. Nienawidzę sukien.
Ty mnie nigdzie nie zabierasz.
Nie możemy dzisiaj do kina.
O tak, osiemnastu.
Idę do łazienki, kto idzie ze mną?
Co się stało? Domyśl się.
Domyśl się, czemu znów zawiodłeś mnie? Czemu związek wypalił się? Domyśl się, domyśl się, czemu nie odzywam się? Upokorzyłeś mnie. To koniec!
Tak, tak, dokładnie jak mówiłam słowa piosenki, to koniec, to już wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że podobało wam się. <laughs> Dzielcie się z nami swoimi typowymi tekstami. Kobiety, tak, niech się dzielą.
Albo facetów na przykład, żeby był kolejny filmik.
A może typowe teksty mężczyzn, to jest dobry pomysł. Także na razie żegnamy się i do zobaczenia!